A Marcin poszedł bagaże zanosić?
Tak, poszli z tatą bagaże zanosić. Wszystko gotowe. Jedziemy do domu. Na koniec sprawdzimy, czy telewizor działa, wiesz? Sprawdzam, czy telewizorek działał. <laughs> Oj, chyba tak nie. Bo ani razu nie sprawdzaliśmy. Znaczy nie włączaliśmy, no bo po co? Dobra. No już idę, biorę rzeczy, idę. To?
A, żelazko.
No coś jeszcze, Paula, ci wziąć w rękę? Nie ciężkiego, to mogę wziąć. To daj.
Coś tu kładziesz? To? Tak?
Ja tylko to.
Tak, tak, wiesz co?
A w ogóle coś mało toreb mamy? Coś nie zostało?
Nie, no co można dać?
To jakoś dziwnie.
Tu pójdzie Marcina. Dawaj, Marcin.
No Marcin jeszcze, no i coś, coś
No i wszystko.
Nie ma więcej.
mało.
Jak mało? A my tak mało mieliśmy, a co ty myślisz?
Nie, wtedy to coś było.
W ogóle to i tak wziąłem za dużo rzeczy.
Tu pakuj.
Już.
Chodź, Karpik. Ale ty oszukujesz. No tak, to by chciał z lasu wychodzić, nie? Chodź, bo już nas woła. Już nas wołają. A on oszukuje. Oj, krótka przerwa w lesie. Jakiś bardzo fajny las. Jeszcze mamy aż 200. No aż, my mamy prawie 380 km do mnie do domu, więc jeszcze niecałe 200. No ale chodź, wracamy. Ale pieczarka jest, nie? No, jak się idzie, to wieje. No chodź. Oszuście matrymonialny. Chodź. No, gdzie się tak męczysz? Do wozu? Ty ja mam pod taką górkę. Co, Rysiu? <laughs> Dobra, jest dużo, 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 dużo później. Parówa się trochę wyciszyła, ale chyba zbiera się na burzę. Wróciłam do domu. Nie no, się śmieję. Już zaraz będziemy dyskutowali dalej, tylko jeszcze wstawię pranie. Trochę mam prania. Nie wiem skąd, nie wiem dlaczego, nie wiem po czym. Bazyl! Bazyl! No dzięki, Bazyl. Teraz Rysiu z tej strony. A tu jest Mir, o, który już dyskutuje, idzie. Malwina, a tam jest ten kot, na którego nie wiem skąd on jest. Przychodzi z obróżką czerwoną na szyi i Bazyl go bardzo, ale to bardzo nie lubi. Prawda, Mirciu? Prawda, Mirciu? Ojeju, jeju, no. W tej chwili na osi 19:55. Powiem tak. Łeb swędzi, czas pod prysznic. Wykąpać? Czy ja się wykąpię na pewno? Jednak?
Łeb umyję rano, nie chce mi się. Po prostu. Jak widzicie, troszeczkę się przysmażyłam. Brzuch to ja mam biały jak mąka. W ogóle spokojnie. Ja przez cały, nie tylko w ciąży, przestrzegam zasad opalania i w ogóle i spoko, tyle. Po drugie, <laughs> vlogi są opóźnione. Opóźnione. Informuję, jaki jest dzisiejszy dzień vloga. Tyle. <laughs> Jest niedziela, dzień wyborów i niedziela handlowa. To po drugie, czy po trzecie. Dodatkowo od razu z całego serca pozdrawiam jeszcze raz moją Witkę, którą spotkałam w Sąpolnie i teraz mnie zastrzel nawet, słuchaj, z tego pistoleta, który ma wylany płyn, także nie strzelę sobie. Coś tu leci jeszcze. I zastrzel mnie, nie wiem, Ewelina. No co będę wymyślać, nie wiem, po prostu ty byłaś w szoku, ja byłam w szoku, wszyscy byli w szoku, twoja córka nie była w szoku. <laughs> Więc jeszcze raz bardzo serdecznie pozdrawiam. Nie wiem, coś mi się kojarzy Ewelina. Dobra, jak napiszesz komentarz, to będę wiedziała. No nie wiem, przepraszam, no po prostu. Pistolet, hit lata 2020, jeżeli chodzi o morze. I to jest, bańki z niego lecą, on był we vlogu z nadmorza i jeszcze nie raz będzie używany do przeróżnych rzeczy, także spokojnie. Teraz kolejna sprawa, o której chcę powiedzieć, to taka, że jak wróciliśmy, to od razu poszliśmy na wybory. Co mi się od razu jeszcze podoba, to to, że frekwencja, jaką przedstawiają w telewizji, jeżeli chodzi o głosowanie, jest bardzo duża. Super. Także ja jak wróciłam, to z Dawidem od razu pojechaliśmy, bo Dawid też nie był, czekał za mną. Od razu mówię, to znaczy od razu mówię, mogę powiedzieć, na kogo głosowałam, a nie muszę wcale tego mówić. Ja głosowałam na Szymona Hołownię, niedługo będą te podane wyniki częściowe, więc zobaczymy, kto tam przeszedł do drugiej tury, kto przejdzie do drugiej tury. Ja głosowałam na Szymona Hołownię, nie wypowiadam się dalej, nic nie zabieram głosu, po prostu tylko informuję, bo chcę poinformować, że głosowałam na Szymona Hołownię. Możecie mi po prostu napisać, na kogo głosowaliście, jeżeli chcecie się też tym podzielić. Później kolejna sprawa to, słuchajcie, jeżeli chodzi o przyjazd z nadmorza dzisiaj, to my mieliśmy ten odcinek takiej autostrady A1 tam z Gdańska, bo my tam jedziemy i tam mamy nawet ponad 100 km tą autostradą, także troszeczkę tam nadrabiamy. I rzeczywiście jest dzisiaj ruch, bo to jest pierwszy weekend, gdzie ludzie wyjeżdżają, wiecie, na wakacje, no bo to jest po roku szkolnym, nie? <laughs> Najdłuższe wakacje dzieciaki mają w życiu w tym roku przez koronawirusa. I powiem wam, że naprawdę był ruch, bo do bramki dojeżdżaliśmy 20 minut. No wiem, to nie jest tragedia, bo bywają dłuższe kolejki, ale naprawdę był dzisiaj ruch w ten weekend, jeżeli chodzi o ogólnie drogi, nie tylko o autostradę, bo naprawdę nawet na autostradzie można powiedzieć, że był ogromny ruch. To jest druga sprawa, czy tam trzecia. Byliśmy z Dawidem na lodach. Taki, wiecie, słony karmel, pistacja i te sprawy. Wzięliśmy pizzę. W domu, słuchajcie, to jest błysk. Takie to dziwne. Znaczy nie, inaczej. Ja nigdy nie narzekam, jak wracam. Znaczy, no czasami na coś może, ale po prostu jest błysk. Nawet pościel jest przebrana.
No, naprawdę. Także jeżeli chodzi o podsumowanie całego wyjazdu, no to ja się tylko wypowiem na temat cen i tego, bo to jest bardzo, widzę, poruszane w ogóle w internecie, na różnych stronach, na różnych portalach w ogóle, w sieci. I my też, jak byliśmy nad morzem, to bardzo, znaczy bardzo, to też czytaliśmy różne artykuły i ludzie się wypowiadają na temat cen nadmorskich. I ja powiem Wam tylko oczywiście z perspektywy miejscowości Sianożęty, która jest malutka. Ja nie wiem, jak to gdzie indziej wygląda, absolutnie nie mam zielonego pojęcia, ale wygląda to w sposób następujący, że czy ceny zdrożały? Jeżeli chodzi o tą mieścinę, to ceny lodów, czy gofrów, czy wszystkich innych rzeczy powiedziałabym, że są takie, jak były. Nic się tam nie zmieniło. A jeżeli mogę się ustosunkować do niektórych komentarzy, jak ludzie podają, że na przykład, nie wiem, byli na jakiejś rybie i zapłacili po 200 ileś złotych, bo wzięli dwa zestawy i napoje, no to jeżeli chodzi ogólnie o napoje, tak, czy piwo, czy normalne napoje, czy kawa, które bierzecie w restauracji, no to marża jest od zawsze. To nie jest od dzisiaj, od tego roku, tylko od zawsze jest naliczona kolosalna, <laughs> największa przebitka, jaka może być na napojach, więc mnie to absolutnie nie dziwi. I tu w Sianożętach ceny takich napojów i tego wszystkiego, jeżeli chodzi o lokal, są też normalne. Nie było nic nadzwyczajnego i podniesionego. Ale wychodzimy z założenia, bo my sobie tak wszyscy, jak byliśmy nad morzem, analizowaliśmy jedno i wyszliśmy z założenia, że jak na przykład były też komentarze, że za kebaba 30 zł za osobę. Słuchajcie, co ja mogę powiedzieć? Jeżeli tak jest w innych mieścinach nadmorskich, bo ja nie mówię, ja się tylko wypowiadam na temat <laughs> miejsca, w którym my byliśmy. No to jeżeli wchodzisz, widzisz kepsa za 3 dychy, no to możesz zrobić w tył zwrot i wychodzisz. Po prostu. Tak samo jak ktoś zamawia dwa zestawy ryby, surówkę, dwa piwa i płaci tam 250 zł, no to chyba przed zamówieniem widzisz, ile proponują, ile kosztuje za rybę, tam nie wiem, za 100 gram, czy za porcję, czy za co, jak oni tam sobie to życzą. I jak widzisz kosmiczną cenę, no to po prostu nie zamawiasz, a nie później wstawiasz paragony do sieci i wielce oburzenie, że takie ceny. No ja rozumiem jak najbardziej, że rzeczywiście są mieściny, gdzie te ceny są takie, jak ludzie tam wstawiają te paragony, ale jak widzisz taką cenę, no to dla mnie no to w tył zwrot, naprzód marży i idziesz dalej do przodu, no po prostu. Ale jeżeli chodzi o mieścinę Sianożęt, to nie ma jakiegoś takiego boom, o którym mówią i w ogóle powiem Wam, że my jak jechaliśmy, to słuchaliśmy Radia Z i tam właśnie w ten dzień, w dzisiejszy dzień były te, że ludzie mogli dzwonić i właśnie z nadmorskich Różnych miejscowości i z Mazur. I właśnie mówili na temat cen. I powiem Wam, że mało, dla mnie większość tych ludzi, która dzwoniła, nie było też nie wiadomo ile tych telefonów nie przesłuchaliśmy, ale jak puszczali to wszystko, to powiem Wam, że wyglądało to tak, że z tych telefonów właśnie ludzie mówili, że większość wcale nie ma jakichś nie wiadomo jakich cen. Ktoś tam zadzwonił, powiedział, że było coś droższego, ale dla mnie, jeżeli ktoś widzi coś drogiego, to po prostu nie wchodzi, nie kupuje, tylko idzie dalej. No chyba że rzeczywiście wszędzie w punkcie są takie ceny, no to dobra, no to masz prawo iść jeszcze do spożywczego zrobić sobie chleb z masłem. <laughs> No nie wiem, no po prostu, no. Także no dla mnie, no po prostu jeżeli ktoś widzi kosmiczną cenę, no to nie bierze, nie kupuje. Jeżeli widzisz piwo za 15 zł i nie masz ochoty płacić za nie 15 zł, to po prostu nie kupujesz tego piwa, nie? Także takie no... Jeżeli chodzi o sianożęty, to spokojnie możecie jechać. Ustronie morskie tak samo, ceny za ryby, za wszystko. No może minimalnie, ale to wiecie co? Po 2 złote czy coś takiego. A jeżeli chodzi właśnie o ceny napojów i piwa i tak dalej, czy kawy, no to kawa na przykład, nie wiem, 13 zł, 12 zł, piwo też 11 chyba. No to takie normalne ceny jak były nadmorskie. Tak, fakt, idziesz gdzieś czasami, masz Bronxa za 8, 9, 10, ale nie chcesz, to nie kupujesz, idziesz do spożywczego. No taka prawda po prostu, więc jeżeli chodzi o to miejsce, w którym my byliśmy, to jest git majonez. Wczoraj ja już się nie odzywałam, bo tu z Dawidem jeszcze, wiecie, siedzieliśmy i tak dalej i debatowaliśmy <laughs> na temat wyników. I jeżeli chodzi o miejsce pierwsze, drugie, trzecie, ja nie wiem, w który dzień ten film będzie leciał. Czekajcie, jak zerknę w kalendarz, to ja planuję filmy puścić od 1 lipca, czyli ten film, kurczę, powinien lecieć chyba, nie wiem, czy nie w niedzielę, czyli 5. Ale nie jestem pewna, tak mniej więcej mi się wydaje, więc taki mniej więcej jest przeskok filmów, przez to, że ja sobie, że ja byłam na tym, na wyjeździe. I powiem tak, miejsce 1, 2, 3 jest identyczne, jakie ja obstawiałam. Zobaczymy, jaka będzie stopa procentowa, no bo my tylko w te sondażowych, że Hołownia 13, tam Duda 42 niecałe i tak dalej. Wiadomo, że to się jeszcze zmieni i niektórym pójdzie w górę. I powiem tak, czy ja uważam swój głos za... Co? Wow! Tak, ja uważam swój głos oddany za wow. Ja uważam głos stracony... Widzicie go? Głos stracony bym uważała w momencie, gdybym go nie oddała. W ten sposób. A uważam, że Szymon Hołownia, startując z tego miejsca, w którym był, Zajął cudowne miejsce. I uważam, że to jeszcze nie jest koniec końców jego, tylko dopiero początek szaleństwa w tym wszystkim, gdzie on tutaj właśnie zachciał sobie być. Jeżeli chodzi o dalszą część głosów, jeżeli bym się chciała wypowiedzieć, to uważam, że chyba głosowanie, które podejmę, jest oczywiste. Tak przynajmniej mi się wydaje, jak w tym momencie o tym mówię. Teraz chciałabym się z Wami pożegnać, więc to taki vlog trochę tu, trochę tam, więcej w domu, paplanina, gadanina, Polskie morze zdobyte. Uwielbiam polskie morze, kocham polskie morze. Za dzieciaka nad morzem ja byłam, nie wiem, za 30 razy, nie wiem. Nie wiem, no bardzo dużo razy byłam nad morzem, bo my z rodzicami spędzaliśmy praktycznie każde nasze wakacje, jak my byliśmy dziećmi, nad morzem. Ja bardzo kocham polskie morze, szczególnie te takie właśnie małe mieściny, gdzie można po prostu leżeć, nic nie robić i gdzieś tam pochodzić, coś. To jest cudowne. I pomyśleć, że słuchajcie, lada tydzień, dosłownie lada tydzień byśmy zaraz startowali do Meksyku. No też szkoda z jednej strony, ale jest jak jest i jest cudownie. Dzięki serdeczne, proszę o kciuka do góry, widzimy się jutro. Chyba już będę kręcić vloga na domowo, tak jak lubicie, tak jeszcze bardziej nudno niż dziś. Dzięki serdeczne, do zobaczenia, cześć.
'Cause I don't need to impress you, I couldn't care less. 'Cause I need to confess it, I couldn't care less what you think about me.